Witam serdecznie w naszym kongresowym studio Prawa i Sprawiedliwości prezesa tej partii, pana Jarosława Kaczyńskiego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
To na wstępie od razu pogratulujemy zwycięstwa, bo to było zwycięstwo niemal jednogłośnie. Jednogłośne wszyscy delegaci oddali swoje głosy na prezesa, na następną kadencję. To jest i wspaniałe zwycięstwo, ale jednocześnie mocno zobowiązujące. Na ile zobowiązuje i na ile dopinguje lidera takiej dużej partii?
No dziękuję za gratulacje. Nie było jednomyślne, ale Bogu dzięki, Bogu dzięki, że nie było jednomyślne, bo to nie powinno tak być.
Niemal jednogłośne.
To jest na pewno ogromne zobowiązanie, w szczególności w sytuacji, w której dzisiaj znajduje się Polska i jednocześnie w której znajduje się Prawo i Sprawiedliwość. No, Prawo i Sprawiedliwość ma dziś szansę na to, żeby zdobyć w Polsce władzę i zacząć zmieniać to wszystko, co jest w naszym kraju złe, a tego, co jest złe, jest bardzo wiele. I to wymaga najpierw wielkiej pracy nad zwycięstwem wyborczym. Do tego jeszcze w tej chwili jest daleko, to trzeba sobie z tego zdać sprawę. Tak. Mamy dobre sondaże, ale to nie są sondaże, w których można wyciągać wniosek, że dzisiaj, gdyby były wybory, to już byśmy przejęli władzę, więc powtarzam, trzeba pracować dużo, no ale przede wszystkim trzeba mieć później plan działania, trzeba przygotować się do rządzenia i to do rządzenia w bardzo trudnych warunkach.
To zapytam, panie prezesie. Tak, to zapytam w takim razie, czy pan jest przygotowany na ten długi marsz do roku dwa tysiące piętnastego? Bo jednak e, partia rządząca zawsze ma więcej instrumentariów, możliwości jeszcze zmieniania tych sondaży, nastrojów społecznych.
No z całą pewnością będzie próbowała. To będzie trudne, bardzo trudne, mówiłem o tym, ale to jest możliwe, ja jestem przygotowany. No jak dobrze to sprawdzimy, ja nie chcę tego mówić z góry, zrobię wszystko, co jest w mojej mocy, ale cała partia musi tutaj pracować, to nie może być praca niewielkiej grupy ludzi, to na pewno nie wystarczy.
Tak. Ale jeżeli taka liczba ufa...
To musi być praca bardzo wielu członków partii, ale także innych, to znaczy my musimy naprawdę stworzyć tutaj szeroki ruch.
Tak, delegaci dzisiaj mówili, że właściwie dumni są z tej przynależności do Prawa i Sprawiedliwości, bo w centrum zainteresowania partii politycznym, politycznego także zainteresowania jest człowiek. Pan dzisiaj przedstawił taki program bardzo poważny, bardzo ambitny program na przyszłość działania Prawa i Sprawiedliwości. Zabrzmiał ten program w zasadzie jak expose premiera. Jak pan go zamierza, panie prezesie, realizować? Czy gdyby pan nie miał zdecydowanego zwycięstwa samodzielnych rządów, to czy uda się panu w koalicji z kimś taki program poważny i taki ambitny zrealizować?
Ja mam obawy co do tego i dlatego uważam, że to zwycięstwo samodzielne jest w tej chwili niesłychanie ważne, no bo nie widać na scenie partnerów, którzy by byli gotowi zaangażować się w taki program. Przede wszystkim zrezygnowali z tego sposobu uprawiania polityki, w którym tak naprawdę nie są ważne programy, nie są ważne interesy społeczeństwa jako całości czy wielkich grup społecznych narodu. Są ważne interesy partykularne i rozgrywka między innymi. No taka polityka wśród politologów nawet zyskała już swoją nazwę, to jest tak zwana polityka transakcyjna. My polityki transakcyjnej, kiedy byliśmy przy władzy, nie prowadziliśmy, to nas drogo kosztowało i w dalszym ciągu nie mamy zamiaru prowadzić. Ja nie widzę w tej chwili na scenie partii, jakiejś znaczącej partii, która by była zdolna do prowadzenia polityki innej niż właśnie ta transakcyjna, to znaczy takiego układania się co do partykularnych interesów.
Właśnie chciałam zapytać.
Powtarzam, plan musi być planem dla całej Polski i powinien mieć poparcie większościowe w parlamencie, no, co nie będzie łatwe do uzyskania, jeżeli nie zdobędziemy samodzielnie tej przewagi. Stąd naszym celem jest zdobycie samodzielnej przewagi. Ja nie ukrywam, że jego pełna realizacja, taka stuprocentowa, najbardziej skuteczna z punktu widzenia interesów obywateli, byłaby najłatwiejsza wtedy, gdybyśmy mieli model węgierski, gdybyśmy mogli zmienić konstytucję.
Model węgierski wtedy, tak. Panie prezesie, mówi się dzisiaj, że, że Polacy żyją w Polsce lombardowej, że się zastanawiają, co zostawić, żeby przeżyć do pierwszego. To o jakiej Polsce pan myśli? Jak ją przekształcić na Polskę solidarną, Polskę inną?
Ja mówiłem tutaj, to musi być Polska bezpieczna, to znaczy zapewniająca obywatelom elementarne bezpieczeństwo w sferze i osobistej, bo z tym też nie jest najlepiej w tej chwili.
Choć osiemdziesiąt procent Polaków mówi, że, się, że jest zadowolonych ze swojego życia, a trzydzieści procent niezadowolonych z sytuacji politycznej. Trochę się to kłócą te sondaże.
Wie pani, to jest tak, że za czasów poprzedniego systemu mówiło się, co innego widać, co innego słychać. No, troszkę tak w tej chwili z tym jest. Ja powiem, że musi być bezpieczeństwo osobiste, musi być bezpieczeństwo socjalne. I tutaj przede wszystkim jest sprawa pracy, to znaczy bezpieczna praca. Ludzie muszą pracować i muszą wiedzieć, że ta praca jest. No musi być bezpieczeństwo,
Ale jak pan mówi o bezpiecznej pracy, panie prezesie, doprecyzujmy, czy to chodzi o to, żeby mieli etat, żeby byli zabezpieczeni w sensie takiego ciągłości pracy?
żeby praca była tak, żeby praca była ciągła. To oczywiście nie może być zabezpieczenie tego typu, że niezależnie od tego, jak pracujesz, to masz tą pracę, czy się stoi, czy się stoi, czy się leży, to tam ileś tysięcy się należy.
Tak, tak. Ale mówimy o tym, że nie ma śmieciowych tych umów, prawda? Tak.
To nie o, no kiedy to już później było trzy.
Dwa chyba.
Ale nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby praca po prostu w Polsce była, mówiąc najkrócej, no chodzi o to, żeby w Polsce było kilka milionów więcej miejsc pracy, bo wtedy praca będzie. To jest po pierwsze i po drugie, żeby ta praca była także pracą godną, bo w Polsce stosunki pracy bardzo często są niedobre, bardzo niedobre. Niekiedy pracowników się traktuje w sposób no, zupełnie niemożliwy do przyjęcia i są tacy, którzy pracują na Zachodzie, mówiąc, że pracują tam dlatego, że tam nie są tak traktowani. No, może to nie jest jakieś zjawisko jakieś takie bardzo częste.
Bo może rządy tych krajów nie, nie pozwalają.
Ja mówię o tych Polakach, którzy tam korzystają przede wszystkim z bardziej kulturalnych stosunków pracy, ale w każdym razie to zjawisko występuje i, i trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że ono jest także w Polsce.
Tak.
No oczywiście chodzi o powrót prawa pracy. Przy czym proszę pamiętać, że to nie jest tylko sprawa sytuacji pracowników. To jest także sprawa wymuszenia na pracodawcach, żeby byli innowacyjni, żeby nie zadawalali się prostymi rozwiązaniami, bo to każdy potrafi na...
Tak.
Nie każdy może być przedsiębiorcą. Żeby być przedsiębiorcą, to trzeba być człowiekiem inteligentnym i gotowym z tej inteligencji korzystać. To nie jest tak, że z jednej strony są ludzie, którzy w gruncie rzeczy mają jakąś własność i żadnych innych obowiązków i już tak ma pozostać, a z drugiej strony pracownicy, którzy nie mają żadnych praw. To jest taka relacja, która niczego nowego, dobrego nie buduje. No nam są potrzebni, tutaj użyję pewnego skrótu myślowego, Gatesowi, a nie tępi faceci, którzy chcą koniecznie mieć willę z basenem, ale tak naprawdę niewiele potrafią.
Tak.
No.
Tak. To jeszcze, panie prezesie, zapytam. Pan dzisiaj powiedział tak, idźcie z nami do Związku Zawodowego Solidarność, a być może do wszystkich trzech związków, które zerwały te, te rozmowy w Komisji Trójstronnej. Zerwali, bo nie widzieli możliwości kontynuowania dialogu społecznego. A w jakim kontekście widzi pan tę współpracę z, z Solidarnością w przyszłości?
Ja mówię tutaj przede wszystkim idźcie z nami po prostu dlatego, że nie sądzę, żeby dla Solidarności że rozwiązaniem dobrym była ta gra. Dzisiaj jesteśmy tutaj, jutro w Solidarnej Polsce, która przecież tak naprawdę odgrywa rolę czysto destrukcyjną. Na przykład mielibyśmy dzisiaj większość w Radzie
Tak. W Elblągu, tak.
Elblągu, gdyby nie Solidarna Polska. Zabrakło nam raptem dwieście dwadzieścia głosów, no i z całą pewnością byśmy je mieli. Tak. To jest czysta destrukcja i nie warto tej destrukcji popierać, bo to po prostu będzie prowadziło do tego, że mogą się utrzymać te obecne rządy, które są antypracownicze i które są w gruncie rzeczy także antyrozwojowe. Proszę pamiętać, że jest używany przez socjologów taki zwrot, takie pojęcie antyrozwojowe grupy interesu. Otóż to jest rząd antyrozwojowych grup interesu. To jest rząd, który uzyskuje ich wsparcie i dzięki nim rządzi, więc iść z nimi to jest naprawdę coś, co bardzo, ale to bardzo szkodzi, ale z nimi iść można wprost, a można na nich bardzo ostrymi słowami um, wygadywać, ale z drugiej strony realnie ich wspierać. No więc jeżeli ktoś używa bardzo ostrego języka, ale później popiera tych, którzy rozbijają prawicę, to w gruncie rzeczy jest sojusznikiem Platformy.
Powiedział pan, że tak, że nie będą sześciolatki szły do szkoły, prawda, że zlikwiduje się N F Z. Powiedział pan także, że zatroszczy się pan o rodzinę. To ta troska o rodzinę to będzie powrót do tego y, rodzina na swoim, do tego całego programu
Znaczy Rodzina na swoim to jest program ograniczony. My chcemy powrócić do tego dużego programu budownictwa mieszkaniowego.
mieszkaniowego.
To jest klasyczny zresztą taki przykład właśnie polityki nietransakcyjnej, bo to jest na pewno sprzeczne z interesami deweloperów.
Tak, teraz do...
Tylko z naszego punktu widzenia interesy deweloperów nie mają najmniejszego znaczenia. Znaczenie ma społeczeństwo, naród jako całość, to żeby były mieszkania. I jeśli mówię o pro-, polityce prorodzinnej, to przede wszystkim mówię o programie Teraz Rodzina. Chodzi o to, żeby były realne ulgi podatkowe, tak skonstruowane, żeby z nich korzystali także ci, którzy mniej zarabiają. Żeby był bon rodzinny, czyli pewne wsparcie materialne dla biedniejszych rodzin, żeby były bezpłatne przedszkola, żeby była karta rodziny wielodzietnej, krótko mówiąc, żeby było wsparcie i materialne, ale także moralne dla tych, którzy mają dzieci, i żeby była pewna zachęta do tego, żeby te dzieci mieć na bardzo różnych płaszczyznach. Tutaj nasz program jest bardzo rozbudowany, ja nie jestem w stanie go w tej chwili omówić.
Tak, ale panie prezesie, dzisiaj pan też wskazał na ten region, na Śląsk, że to będzie dla pana ważny teren do działania w przyszłości, mówiąc o wykorzystywaniu możliwości tego regionu. To o jakich możliwościach tego regionu myśli pan w tym?
Znaczy ten ma, ten region ma przede wszystkim bardzo duży zasób kulturowy, takiej kultury pracy, która jest jednocześnie wsparta o bardzo silną konstrukcję rodziny, związek z Kościołem, to się wszystko łączy. Tu jest tradycja przemysłowa. Ma, do tego doszło też i to, że jest tutaj duży zasób intelektualny. No jak to połączyć w sposób mądry, to można z tego po prostu uczynić taką dzielnicę Polski, która będzie Polskę ciągnęła do przodu, taką lokomotywę.
A myślał pan o takim niedosycie z okresu, kiedy pan był premierem, współpracy z tym regionem?
Znaczy ja nie sądzę, żeby wtedy był jakiś niedosyt takiej współpracy, natomiast ówczesna koncepcja polityki regionalnej rzeczywiście nie obejmowała Śląska czy Łodzi i dzisiaj żeśmy to skorygowali, znaczy ta koncepcja wsparcia nie obejmowała, dzisiaj żeśmy to skorygowali i sądzę, że już w tym momencie można mówić, że ta koncepcja planu dla Śląska istnieje i ona jeszcze na pewno będzie uzupełniana, bo dla Śląska potrzebny jest plan, bo tutaj mamy do czynienia i z możliwością reindustrializacji, i z możliwością wykorzystania, i to jest, to się łączy z reindustrializacją tych możliwości, o których już mówiłem, to znaczy intelektualnych.
I ten etos pracy, tak.
No, to jest właśnie reindustrializacja, to jest tradycja przemysłowa.
Tak, tak,
Ale tutaj są na przykład pewne zasoby bardzo ważne, estetyczne, no, są ładne centra miast, znaczy potencjalnie ładne centra miast secesyjne, a także innego rodzaju tradycyjne budownictwo śląskie, tylko to wszystko trzeba odnowić i wtedy będzie to pięknie wyglądało.
tak, tak.
I mimo że jest to teren bardzo gęsto zaludniony, to są tutaj także piękne zakątki przyrodnicze. No, to wszystko można wykorzystać, tylko trzeba chcieć i trzeba działać z planem. Nie można wierzyć, że jakieś automatyczne mechanizmy społeczne to wszystko załatwią, bo nie załatwią. I to wiadomo, że tak powiem, już dzisiaj w całym świecie, że nie załatwią.
Panie prezesie, w pańskim programie dużą rolę odgrywa pamięć historyczna. Czy uważa pan, że to pojednanie kościołów w związku z siedemdziesiątą rocznicą rzezi, tak, to czy to rzeczywiście pojednuje Polaków z, z Ukraińcami i czy to, czy to jest rozwiązanie na oczyszczenie tej pamięci historycznej, to pojednanie kościołów?
Znaczy ja mam taką regułę, że nie wypowiadam się w sprawach decyzji podejmowanych przez biskupów, natomiast mogę powiedzieć tak, no nie ma innej drogi, tutaj jeszcze raz odwołam się do mojego świętej pamięci brata, niż droga prawdy. No prawda jest taka, że dokonano na Polakach ludobójstwa i to dokonali tego ludobójstwa nacjonaliści ukraińscy. I to musi być publicznie powiedziane i oni muszą to przyznać, no bez tego po prostu żadnego prawdziwego pojednania nie będzie.
A co można zrobić z filmem Nasze matki, nasi ojcowie, kiedy Polonia niemiecka chce złożyć pozew zbiorowy? To jak się powinny zachować instytucje państwowe w Polsce?
No przede wszystkim polskie instytucje państwowe powinni podjąć akcję protestacyjną i akcję informacyjną.
A M S Z?
No, M S Z powinien w odpowiedniej nocie i przy rozmowie z wezwanym ambasadorem pokazać punkt po punkcie, że to jest zaplanowana operacja niemieckiej polityki historycznej dzielenia się odpowiedzialnością za zbrodnie, za które w stu procentach odpowiadają Niemcy.
Niemcy.
I przypomnieć o zbrodniach, o rozmiarze zbrodni, których dopuszczono się w Polsce, bo Czesi bardzo często odwołują się do Lidic i to jest nazwa w Europie znana.
Właśnie. Tak.
Tam zamordowano kilkuset mężczyzn, bo już kobiety i dzieci oszczędzono, chociaż wywieziono je do obozu koncentracyjnego. Wie pani, ile było takich Lidic w Polsce? osiemset czternaście. A wie pani, że w ogromnej większości nie oszczędzano kobiet i dzieci? I wie pani, że w wielu wypadkach nie rozstrzelano, tylko spalono żywcem?
Właśnie, a mówi, tak.
Kto w Europie o tym wie? No to jest właśnie ta sytuacja, którą my musimy zmienić. I to jest obowiązek państwa.
A Niemcy chcą się podzielić
To jest obowiązek państwa i państwo pod naszymi rządami będzie ten obowiązek realizowało. I jeszcze dodam więcej. Wie pani, jaki procent zbrodni popełnionych w Polsce to są zbrodnie w tych osiemset czternastu miejscach? To jest w zależności od tego, czy liczyć Holokaust, on był przecież popełniony na polskich obywatelach, więc dlaczego mam go nie liczyć?
w Polsce, tak. Tak.
To jest wtedy co, co najwyżej dwa, cztery procent zbrodni popełnionych w Polsce. No jeżeli by nie liczyć Żydów, ale nie ma ku temu żadnej podstawy, żeby ich nie liczyć, to byłoby tam sześć czy siedem procent.
Tak.
A poza tym było jeszcze te przeszło dziewięćdziesiąt. Więc proszę sobie wyobrazić, jaki to był rozmiar. I to musi być częścią europejskiej świadomości, ale to nie będzie częścią europejskiej świadomości, jeżeli Polska nie będzie w tym kierunku szła. Polskie elity nie tylko nie szły w tym kierunku, tylko szły w kierunku dokładnie odwrotnym. No i to po prostu nas straszliwie drogo kosztuje.
Ale Niemcy chcieli się podzielić odpowiedzialnością za, y, za antysemityzm, za Holokaust?
A oczywiście, że tak. No oczywiście, że robią to w sposób bardzo konsekwentny. I wiadomo skądinąd, że takie pomysły jak polskie obozy koncentracyjne to są pomysły niemieckiego wywiadu jeszcze z lat pięćdziesiątych.
Od trzydziestu czy czterdziestu lat, nawet więcej, tak.
No więcej niż od czterdziestu, to raczej już od około
Ale w Ameryce to właściwie nasilenie oskarżenia, posługiwania się tym sformułowaniem polskie obozy koncentracyjne to od trzydziestu lat jest obecne.
jest obecne i nie ma właściwego przeciwdziałania polskich władz, ale przede wszystkim trzeba przeciwdziałać tutaj w Europie, oczywiście nie zapominając także o Ameryce i trzeba pamiętać o jednym, że czyj to jest pomysł.
Tak.
No to jest pomysł niemieckiego wywiadu jeszcze z lat pięćdziesiątych. A kto był w tym wywiadzie?
Tak.
Hitlerowcy. No to jest pomysł hitlerowców i o tym, co po prostu trzeba mówić.
Tak. Panie prezesie, to w takim razie ważne, ważni są ciągle dziennikarze. Pan dzisiaj w pierwszym swoim przemówieniu po zwycięstwie powiedział, że kłania się nisko, dziękuję niezależnym dziennikarzom za odważne podejmowanie tematów. Będą oni panu nadal potrzebni w odważnym, w odważnej realizacji pańskiego programu?
Dziennikarze to jest zawód niesłychanie wręcz ważny i my bez poparcia dziennikarzy nie zrealizujemy tego planu przebudowy Polski na właściwie żadnej płaszczyźnie. To jest niesłychanie ważne. Wiemy, że będą tacy, którzy nas będą atakowali, już zresztą dzisiaj żeśmy to zobaczyli, w taki zupełnie już wręcz kabaretowy sposób. Okazało się, że jeżeli ktoś chce, żeby były polskie banki, czy żeby była polska ziemia, na przykład we Francji, no i to znaczy, że jest nacjonalistą i to jest w ogóle ruch narodowy, no ale to wiadomo, że, że z tymi osobami, których ja zresztą bym nie nazwał dziennikarzami, to są funkcjonariusze, nie ma o czym rozmawiać. Mi chodzi o niezależnych dziennikarzy, którzy oczywiście mogą mieć różne poglądy, mogą mieć do nas stosunek krytyczny, ale chodzi o to, żeby byli patriotami i popierali odbudowę pozycji Polski.
Tak, to panie prezesie, gratulujemy ciągle zwycięstwa. Szczęść Boże na nową kadencję i siły do naprawy Rzeczypospolitej życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.